Działanie Boga może nas wielokrotnie rozczarowywać. Kiedy siedzimy, myślimy, że Bóg nie robi tak, jak my chcemy, albo robi inaczej, niż się spodziewaliśmy. Ta droga nawrócenia, droga oczyszczenia jest zawsze drogą związaną z posłuszeństwem. To, że ja muszę przede wszystkim uznać, że moje ja, moje oczekiwania, moje spodziewania się, to nie jest jedyne i podstawowe kryterium, którym mam się kierować. Naaman jest rozczarowany tym pomysłem, że ma wejść do Jordanu i zanurzyć się siedem razy. I wtedy doświadczy działania Pana Boga. Pamiętajcie, że Bóg jest wolny, że Panem Bogiem nie jesteśmy w stanie manipulować, wywierać na Niego presji, że On nie będzie tańczył tak, jak my Mu zagramy. Jest wolny w swoich pomysłach, w swoich decyzjach, w drogach, którymi mnie wiedzie do nawrócenia. I bardzo często ważnym i podstawowym takim elementem drogi nawrócenia jest właśnie odstawienie swoich oczekiwań, odstawienie swojego ego, odstawienie swojego pomysłu na swoje życie, także na życie duchowe. Panie, powiedz słowo, a ja będę uzdrowiony. Panie, daj mi takie słowo, przez posłuszeństwo któremu odzyskam życie i zdrowie. Dla każdego z was jest słowo, Bóg ma słowo, które ma moc was uzdrowić. Tylko nie słuchajcie swoich oczekiwań, ale słuchajcie Jego samego.
Pan Jezus dzisiaj wypowiada gorzkie słowa o tym, że nikt nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Jezus doświadczy, doświadcza na sobie, że nie jest przyjęty przez którzy go jakoś znali. Bliskość, więzy krwi, więzy narodowe, przyjaźń, to jest coś najpiękniejszego. Ale w bliskości też jest pewne niebezpieczeństwo. To znaczy, że w bliskości może być też pewien rodzaj spoufalenia, który sprawia, że tracę taką perspektywę, że ten drugi człowiek jest darem dla mnie.
Że mogę go zaszufladkować, tak? No przecież ja ciebie znam, <laughs> przecież wiem, jak ty w danych sytuacjach się zachowasz, ja wiem, ja mogę się spodziewać twoich reakcji, ja znam cię na wylot, znamy się jak łyse konie. Takim językiem i takim myśleniem można się kierować właśnie w bliskości, że bliskość jest czymś pięknym, ale w tej bliskości musi zostać jakieś, jakaś przestrzeń na tajemnicę, że ten drugi człowiek nie jest przeze mnie odkryty, że jest pewną tajemnicą. To, co w tej Ewangelii uda- uderza, to wcale nie tyle niewiara w Jezusa jako Boga, ale niewiara w Niego jako człowieka. To znaczy my wiemy, kim jesteś, my wiemy, z jakiego domu pochodzisz, wiemy, jakie twoja rodzina ma zwyczaje, wiemy, z jakiego środowiska jesteś. Czyli tak naprawdę ten człowiek nie jest już żadną tajemnicą. Bardzo lubię takie zdanie, które kiedyś wypowiedział Fiodor Dostojewski do, do swojego brata. Człowiek jest tajemnicą i trzeba ją rozwiązać. Jeżeli będziesz ją rozwiązywał przez całe życie, to nie mów, że straciłeś czas. Ja zajmuję się tą tajemnicą, bo chcę być człowiekiem. Ja zajmuję się tajemnicą, którą jest człowiek, to znaczy podchodzę do tej tajemnicy z pokorą i z taką otwartością, że to człowieczeństwo tego, kto jest dla mnie bliski, jest ciągle dla mnie jakąś szansą na odkrycie czegoś nowego. I taka pokora wobec, wobec człowieczeństwa drugiego człowieka jest jedyną drogą do tego, żeby go na nowo przyjmować, żeby, żeby pielęgnować miłość. I myślę, że to, co zgubiło tych bliskich Jezusa, to, to właśnie taka bliskość zawłaszczająca, taka bliskość, w której już nie ma tajemnicy, w której wszyscy wszystko o sobie mówią, wszystko o sobie wiedzą i nie potrafią jakby przekroczyć, przekroczyć tych pewnych schematów. One zabijają każdą miłość, każdą bliskość, każdą przyjaźń, także relacje z Bogiem. W pewien sposób Pan Bóg jest ciągle kimś innym, nie da się go zawłaszczyć, nie, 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 nie można Pana Boga sobie zaanektować. Bóg jest ciągle tajemnicą, która mnie zaskakuje, którą muszę odkrywać. Jeżeli człowiek jest tajemnicą, to tym bardziej Pan Bóg. Nawet jeżeli znam Jezusa i wiem, że On jest Bogiem, Mesjaszem, to ciągle muszę pamiętać, że, że to też jest jakaś ciągle przestrzeń do odkrywania, w której poznawanie i przylgnięcie nie będzie miało końca.